They call it the Death Star, but they have no idea there's a way to defeat it.
The world is coming undone. Imperial flags rain across the galaxy.
Okej, nadszedł czas. Co myślicie o Saw Gerrera, Saw Gerrerze? Nieważne, jedziemy z koksem. Zdecydowanie za mało czasu na ekranie, by go dobrze przedstawić. Szkoda, że wykorzystał ośmiornicopodobnego potwora do torturowania pilota Imperium, zamiast samemu to robić. Ale generalnie postać na duży plus, choćby za fakt przedstawienia postaci, jakby to określić z D&D, chaotycznie dobrego. Tak, bo w ogóle myślę, że wszyscy na to zwracają uwagę, że w ogóle gigantycznym plusem Łotra 1 jest to, że nam pokazuje Gwiezdne Wojny i pokazuje nam rebelię przede wszystkim, że to nie są szlachetni wojownicy o pokój i o dobro. Tak? Czyli jeśli trzeba wykorzystać metodę terrorystyczną, to się tą metodę terrorystyczną wykorzystuje. Czyli jeśli na planecie trzeba podłożyć bomby na ulicy miasta, bo tą ulicą będzie przejeżdżał konwój Imperium, to się to robi. Tak? I to jest jakby w ogóle, abstrahując od samej postaci Sawa Gerrery, Sawa, Soła, kurczę, nie wiem, to jest to największy plus Łotra 1, tak? Właśnie ta nie czarno-białość. Natomiast rzeczywiście fajnie by było, jakby w ogóle nie wprowadzali tego potwora, który się nazywał Borgalet, tak? Borgalet, chyba dobrze pamiętam, tylko właśnie Saw pokazał, jaki jest brutalny, jaki jest mroczny i tak dalej, i tak dalej. No ale myślę, że on już nie miał siły. To był taka, wiecie, poraniona maszyna <laughs> bardziej niż człowiek, więc nie wiem, czy miałby siłę, żeby torturować tego pilota jakby własnymi rękami. Najgorsza postać w filmie. Jakby go nie było, film by na niczym nie stracił. W jego miejsce mogłaby być nawet matka Jyn, gdyby nie zginęła, albo Rex, na pewno by lepiej wypadł. Wiesz co, w sumie masz rację. Ja miałem takie wrażenie, że oni wprowadzają tego Soła po pierwsze po to, żeby sprzedać figurki, oczywiście, no bo to jest taki trochę, wiecie, Vader, ale po tej dobrej stronie, tak? No bo ma tam sztuczną nogę, oddycha przez maskę, dyszy, krztusi się i to jest taki właśnie trochę dobry Vader, nie? Natomiast no a jakby drugi powód, żeby wprowadzić Soła, jest taki, żeby no, pokazać postać z Clone Warsów, tak, na ekranie kinowym i żeby wszyscy fani robili o, jak super, jak super. Ale generalnie tak, W tym filmie jest niepotrzebny, tym bardziej, że z tego, co jakby się domyślamy, z tego, co można wywnioskować chociażby z trailerów, jego postać została dosyć mocno tam przycięta i okrojona. Także masz rację, jest zbędny. Ale fajna postać, tylko że zbędna. Postać, dzięki której po raz pierwszy w filmie widzimy, że rebelia jest podzielona. Jedni podejmują szlachetną walkę, a inni wysadzają się na ulicach miast niczym islamiści, zabijając nie tylko imperialnych, ale także niewinnych cywili. No tutaj w zasadzie nie mam nic więcej do dodania. No tak właśnie jest. No tak właśnie jest pokazana rebelia w Łotrze 1 i ta komórka, nazwijmy to tak, komórka Sawa Gerrery. Ale pewnie pojawi się w Rebeliantach ta postać, więc jeszcze coś tam o niej usłyszymy. Nie wiem, co o nim myśleć, ta postać jakoś mnie denerwowała, nawet nie wiem z jakiego powodu. Ale dobrze, że pokazali takich ekstremistów w Rebelii. Wiesz co, czy denerwowała? Znaczy może właśnie to, co mówiłem chwilę wcześniej, tą swoją zbędnością denerwowała, tak? Bo to jest... No ta postać jest niepotrzebna, no i nie wiem, nic tego nie przeskoczy. Jego wygląd był zbyt obfity. Po co ta wielka metalowa zbroja? Bardzo podobały mi się jego kwestie z trailera, które niestety w filmie wycięli. The world is coming undone. Albo Imperial flags rang across the galaxy. Rise across the galaxy powinno być. Powodowały dreszcze. W filmie było go zdecydowanie za mało, niedokończona postać. No właśnie, no i to jakby po nim widać najbardziej to, że ten film był taki pocięty. Tak, to znaczy, że tam naprawdę przy nim, przy Łotrze 1 ktoś ostro majstrował i że gdzieś tam w pewnym momencie się zmieniła koncepcja. Zobaczcie, Łotr 1 jako film się inaczej zaczyna, a inaczej kończy, tak? Zaczyna się spokojnie, mamy takie skakanie po planetach, że tutaj to, że tutaj to, że tutaj śmo, a potem nagle bum i kończy się zupełnie inaczej niż, myślę, początkowo zaplanowano. Jestem strasznie ciekaw dodatków na Blu-rayu i na DVD, bo może coś nam przemycą z tego oryginalnego zakończenia i w ogóle oryginalnej koncepcji na film. Ciekawa postać, największe połączenie z serialami do tej pory. No i oddycha jak Vader. Działa przynajmniej inaczej niż reszta rebeliantów i pokazuje trochę inną stronę tej desperackiej walki. W serialach był lepszy ze względu na sprawność fizyczną i wiek. Tutaj jest już trochę zrezygnowany u kresu swojej podróży. Nie była to najlepsza postać, ale zdecydowanie potrzebna filmowi. No ja uważam, że można było spokojnie historię opowiedzieć prościej, bez wprowadzania tej dodatkowej postaci. Znaczy, jasne, on był potrzebny po to, żeby ratować małą Jyn w tych retrospekcjach, natomiast później po co? Po co?
Cała misja Jyn po to, żeby nawiązać Jyn, znowu się będziecie przyczepiać, że nie tak wymawiam. Cała misja Jyn po to, żeby nawiązać kontakt z Sawem Gerrerą, no stanowiła oś tego filmu, ale ona potem jakby ta oś gdzieś tam ginie, bo jest inna misja, wykraść plany ze Scarif i nagle takie boom, zmiana, nie? Znaczy jakby to się ogląda, to jest niezłe. Natomiast im bardziej o tym myślisz, no to właśnie masz takie wrażenie, że pół filmu to jest inny film, a drugie pół filmu to jest inny film. Trochę dziwnie gada takimi dziwnie ułożonymi zdaniami, jak na przykład Bodhi, Rook, Cargo Pilot. Ale fajnie było zobaczyć postać z The Clone Wars, jak się zmieniła pod względem wyglądu w szczególności. Mam takie wrażenie, że po prostu aktor, nie pamiętam aktora, który się w Sawa Gerrerę wcielał, o, nieważne. W każdym razie, że aktor musiał jakoś zagrać te swoje problemy z oddychaniem w związku z tym, jakby mówi krótkimi zdaniami. Nie? No tylko, że wyszło to jakby trochę mroczniej niż w rzeczywistości było, ale to są po prostu jego problemy z oddychaniem. Karykaturalne przedstawienie zagubionego idealisty, zmarnowany potencjał na świetną postać, jak dla mnie. No niestety tak. Znaczy znowu, oczywiście komentarz, który się przewijał tutaj, wasz komentarz, ja go chyba nie wstawiłem, no to jest taki, mam nadzieję, że się jeszcze rozwinie w Rebeliantach. Jestem absolutnie przekonany, że zobaczymy Sawa Gerrerę w Rebeliantach. Jestem absolutnie przekonany, jak nie w trzecim sezonie, to może w czwartym, bo oni będą ciągnąć ten serial jeszcze, jeszcze trochę. Saw, paranoidalny aż miło. Jyn, cześć, słucha głosów w głowie. Czy ty chcesz mnie zabić? Co? Mamrocze coś do siebie. Rzuca spojrzenie Whitakera. To nie było spojrzenie Whitakera, ale nie wiem, jak zagrać spojrzenie Whitakera. Znaczy, to jest, jak się jest takim ekstremistą, to trzeba być paranoidalnym, niestety. No, trzeba być paranoidalnym, bo inaczej natychmiast by się do ciebie podkradł jakiś agent, który by cię próbował zabić. I myślę, że dlatego jest to przesłuchiwanie tym potworem, żeby sprawdzić, czy ten Bodhi Rook nie jest agentem, który się podszywa pod przyjaciela Galena Erso, no i tak dalej, i tak dalej. Także, no, ale spojrzenie Whitakera jest bardzo ciekawą postacią i fajnie, że oddycha trochę jak Vader, ale było go za mało. Bardzo wielu postaci w tym filmie niestety było za mało. Bodhiego Rooka też można by, żeby było więcej. Dłuższe retrospekcje ten młoda Jyn i Galen Erso na Coruscant, tak? Dłuższe retrospekcje. Jakieś więcej scen z prawda, z Tarkinem w wersji cyfrowej. O każdym z bohaterów Łotra 1, dlatego że właśnie jest to taka, jest ich dużo, można powiedzieć, że było go za mało na ekranie. Ale ja już się nauczyłem, że ja patrzę tam na nich, na tą całą grupę rebeliantów, patrzę jak na jednego bohatera zbiorowego, który ma różne cechy, ma dużo rąk, dużo nóg, ale jest jakby jednym bohaterem i myślę, że kiedy tak na to spojrzysz, to przestaniesz się zastanawiać, czy tam go było za mało, czy za dużo. Jeden bohater. Rebelia. Naruszony psychologicznie i fizycznie weteran wojen klonów. Znaczy chyba nie psychologicznie, tylko psychicznie, ale nieważne. W każdym razie, no tak. I z wyrobioną paranoją, a nie młody pilot, Luke Skywalker do tego pije, który nie wie, w co się pakuje, tak? Przylatuje do tajnej bazy rebelii i dobra, to dajcie mi myśliwiec, to ja polecę i zniszczę Gwiazdę Śmierci, super, nie? No, myślę, że Saw by tego nie zrobił. Znaczy, albo by zrobił, w sensie przyniósłby ładunek na Gwiazdę Śmierci na sobie i się tam detonował, a nie leciał jakimś tam myśliwcem. Tak? Zupełnie, zupełnie inne podejście do rebelii. Taki stary ludzik ze złamaną nogą i kawowym kolorem. Znaczy on miał sztuczną nogę, ale z tym, znaczy może pił za dużo kawy i tak wyszło, ale z tym ludzik to mnie rozwaliłeś. I to tyle. Pamiętajcie, że komentarze są do waszej dyspozycji. Pamiętajcie o subskrypcji koniecznie i pamiętajcie o łapce w górę. I już niedługo kolejne filmy na kanale Biblioteki Ossus. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami. Pa, pa!